Niniejszy film został nakręcony przez ponad 100 aktywistów. Myślę, że za 10 lat to, co będą pisać o wydarzeniach w Seattle, to nie o tym, jaki gaz łzawiący wybuchł na ulicy, ale że spotkanie WTO, Światowej Organizacji Handlu w 1999 roku, było narodzinami globalnego ruchu obywatelskiego na rzecz demokratycznej kontroli światowej gospodarki.
In this new global economy, we lose our desire,
W nowej ekonomii światowej tracimy nasze pragnienia,
our power,
naszą siłę
and our vision.
i naszą wizję.
In any part of the world, there are men and women who choose the path of
W każdej części świata są kobiety i mężczyźni, którzy wybierają bierność, którzy akceptują życie w strachu i odosobnieniu.
who accept lives of fear, isolation.
Ale my odpowiemy życiem na śmierć.
We will respond to death with life.
Odpowiemy marzeniem na koszmar.
We will respond to the nightmare with the dream. We will fight
Będziemy walczyć,
and imagine
marzyć
and create,
i tworzyć. A kiedy trzeba, stawimy opór.
and we will resist.
In my view, corporate rule is dictatorship, and the denial of shaping your economy is an end of democracy.
Według mnie władza korporacji jest dyktaturą, a niedopuszczanie nas do kształtowania naszej ekonomii jest końcem demokracji. WTO, Światowa Organizacja Handlu, to najnowsze wydanie ponadnarodowych organizacji i umów regulujących globalną ekonomię. Używa ona regulacji i sankcji, aby łamać i lekceważyć normy prawa pracy, bezpieczeństwa i ochrony środowiska w poszczególnych krajach. Tak wygląda demokracja.
W listopadzie 1999 roku WTO miało spotkać się po raz ostatni w tym milenium za zamkniętymi drzwiami w centrum konferencyjnym w śródmieściu Seattle. Obywatele przygotowali się do zablokowania ulic w celu niedopuszczenia do spotkania. Nasza grupa. Jeśli nie będziecie prowokować, jeśli nie zagrozicie nam, nie zamierzamy interweniować. Wszyscy wyznajemy ideę niestosowania przemocy. Chcielibyśmy, żebyście to wiedzieli. Nie skrzywdziłem nikogo przez 30 lat i nie mam zamiaru robić tego teraz. Czyje gliny? Nasze gliny. We wtorek 30 tysięcy protestujących zebrało się w centrum Seattle. To przełomowe wydarzenie. Mamy tu prześladowanych ludzi z południa i prześladowanych ludzi z północy. Razem mówiących precz z imperializmem amerykańskim. 2000 ludzi maszerowało z południowego Seattle z delegacjami z Azji, Afryki i Ameryki Łacińskiej. 4000 studentów maszerowało do centrum z północy. Właśnie kiedy wydawało się, że wkraczamy w największe kłopoty i że korporacje zagrażają naszej niezależności i uniemożliwiają naszym dzieciom zaznanie prawdziwej wolności, podnosimy głowy i mówimy nie. Izolacja to środek użyty przeciwko tobie, aby powiedzieć ci, z kim nie rozmawiać, nie bratać się, nie przyjaźnić. Macie wybór. Macie wybór, aby być razem, mówić jednym głosem, być ludem. Jesteśmy przeciwko WTO. Najpierw ludzie, potem zyski. Ludzie są ważniejsi niż zysk. Najpierw ludzie, a przede wszystkim życie.
Kiedy już nie będzie drzew, czym mamy oddychać? Pieniędzmi? Kiedy cała woda będzie zanieczyszczona, co będziemy pić? Pieniądze? Kiedy jedzenie będzie robione z plastiku, co będziemy jeść? Pieniądze?
You've got people here from all over. You got labor, you got environmentalists, you got teachers, you've got children, you've got coalitions between people of color and
Tu są ludzie z całego świata. Są tu związki zawodowe, ekolodzy, są nauczyciele, dzieci. Porozumienie zawarte między kolorowymi i białymi Amerykanami, jest klasa średnia, klasa pracująca i biedni.
mainstream white Americans. You've got middle class, you got working poor, you got poor, you got everybody out here because this hurts people.
Wszyscy są tutaj, ponieważ WTO szkodzi ludziom, szkodzi naszemu rynkowi pracy, jest złe dla ludzi z innych krajów.
This is bad for people. It's bad for our jobs here. It's bad for the people over there.
Chodzi tu o przyszłość ludzi niszczoną przez korporacje, które po prostu mają to w dupie. Ludzie mają tego dosyć, oni to rozumieją. Panie i panowie, mam dla was dobrą wiadomość. Skutecznie blokujemy drogę delegatom.
We are making available for you to leave now.
Umożliwimy wam wyjście.
There are protesters at the end of 6th Avenue, at the end of our block, so you'd be let out right in the middle of the protest.
Protestujący są na końcu szóstej alei i na końcu tej ulicy, więc musielibyście wyjść w sam środek demonstracji. Radzę wam tu pozostać.
I recommend you stay here if you can. Yes.
Otwarcie konferencji wciąż się przeciąga, nie wiem. Dzwoniłem po najnowsze wiadomości, powiedzieli, żeby się zrelaksować, wrócić do swoich pokoi, zjeść lunch, poczekać, aż będzie bezpieczniej.
I would stay here.
Nie możemy się dostać do Centrum Kongresowego Paramount.
I think the beautiful thing about it was there was no mastermind.
Myślę, że piękną rzeczą jest to, że nie stoi za tym żaden pomysłodawca.
What there was was an invitation to join hands.
To była propozycja, żeby się zjednoczyć.
And the joining of hands happened because everyone knew you have to hold your hands and hold each other's hands, otherwise we're not going to make a difference.
Każdy zdawał sobie sprawę, że trzeba było połączyć siły i trzymać się razem, inaczej nie bylibyśmy w stanie nic zmienić.
Each of us is too tiny.
Każdy z nas z osobna jest zbyt słaby.
Each of us is only be addressing a tiny piece of this giant problem.
Każdy z nas jest w stanie przyjąć na siebie tylko małą część tego ogromnego problemu.
And until we join hands, we're not even going to start to begin to address it.
Jeśli nie połączymy sił, nie będziemy w stanie się nim zająć, ale jeśli będziemy razem, to będziemy w stanie ogarnąć go w sensie dosłownym, fizycznym, ale też symbolicznie.
But if we join hands, we can totally cut out it. And that physically, literally, as well as symbolically, is what happened in Seattle.
We changed the landscape physically, but also mentally.
Zmieniliśmy realia w sensie fizycznym, ale i mentalnym.
Life is very restricted and boxed in.
Rzeczywistość sprawia, że czujemy się skrępowani, odizolowani, bezbronni.
It's hard to break out and be free. So that was one of like the magnificent things about being in Seattle.
Trudno jest być wolnym. To właśnie było wspaniałe w Seattle.
That day, people just didn't feel helpless.
Ludzie nie czuli się już bezbronni.
That was a moment to not be helpless.
Usuniemy was siłą z tego skrzyżowania. Nie chcę nikogo skrzywdzić, ale musimy odblokować tę ulicę. Odwagi. Odblokujemy je, stosując środki chemiczne i przemoc. Jeśli się nie poruszycie, poczujecie ból. Zastanówcie się nad tym, o co was się prosi.